Drodzy winopijcy, dzisiaj nie pijemy, a pokazujemy Wam najfajniejsze według nas winne Oglądajcie!
Tatuaże. No więc o co kaman? Rozumiem, że to będą tatuaże zrobione z wina.
Jak to z wina? Jak możesz zrobić tatuaż z wina?
Nie no, myślałem, że może fakt... A nie ma takiej opcji?
Prowadzić tak pod skórę? Nie ma takiej.
Zamiast tego? Zamiast, wiesz...
Nie, myślę, że to by nie przetrwało. No.
Ty masz masę tatuaży różnego rodzaju i ja rozumiem, że cię to zainspirowało do tego, żeby poprosić naszych widzów i widzki.
Mam dużo już, tak. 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 A wiesz, co mnie najbardziej zainspirowało?
No.
Najbardziej mnie zainspirowało to, sam fakt, że i ty, i ja chodzimy bardzo i jeździmy po całym świecie, po restauracjach, wine barach i tak dalej.
Tak.
Zauważyłeś, że świat gastronomii to jest świat ludzi wytatuowanych?
Tak, jest bardzo dużo osób wytatuowanych w gastronomii.
Tak.
Jest co prawda, y, są takie jakby dwie grupy. Są tacy, którzy w ogóle nie dotykają tatuaży i są tacy, którzy, tak, tak jak ja, i są tacy, którzy...
Mhm. Czyści. Tak jak ty. My reprezentujemy obie te grupy po prostu i to jest super.
Obie grupy. I, i, ale za to ta druga strona, która się tatuuje, no to już jedzie naprawdę na maksa.
To już na maksa. Tak, tak.
I to, i to po prostu jest przepiękne. To jest jakby ciało jest wtedy po prostu yy, dziełem sztuki.
Dziełem sztuki.
Jest, jest...
Wiesz, że byłam w MoMie w, w Tasmanii, to Muzeum Sztuki Nowoczesnej.
Jak to, w Tasmanii byłaś?
Yy, tak.
I tam byłaś w Momie?
Tak.
No dobra. I ty mi mówisz, że ty nigdzie nie bywasz. No, okej.
Słuchaj, i tam, to jest niesamowite, powiem wam. E, akurat tam się non-stop zmieniają te wystawy, są bardzo takie czasowe, krótkie i tak dalej.
Mhm.
I kiedy ja tam byłam, to e, jednym z dzieł na wystawie był człowiek wytatuowany, który siedział na tej wystawie przez tam...
A, w sensie żywy.
Żywy człowiek siedział na tej wystawie przez tam kilka miesięcy, kiedy ta wystawa z nim trwała, ponieważ jego ciało udostępnił artyście i był jego e, kanwą, jego, jego obrazem.
A. Mhm.
Równocześnie miał podpisaną umowę z tym artystą, że kiedy umrze, to jego skóra zostanie z niego zdjęta, ponieważ, no ponieważ ten, to dzieło będzie trwało dalej.
Mhm.
I można było go obejrzeć za życia, ze świadomością, że kiedy on umrze, to ta skóra dalej będzie wystawiana.
To, yy, to w ogóle jakby ja trochę, znaczy dziwię, ten, te zdjęcie skóry mnie zaskakuje, ale tatuaż w tamtej części świata jest bardzo istotnym elementem yy, tak, takiej, takiej tożsamości.
Tak, tak. Nowa Zelandia, Australia.
Maorysi bardzo się tatuują i szczególnie mają te słynne tatuaże na twarzy.
Mhm. Tak, jest pierwsza maoryska dziennikarka.
Słyszałem właśnie teraz, która jakby na wizji yy, była, jakby nie, miała ten swój taki, taki bardzo tradycyjny tatuaż na twarzy.
Tak, ma tutaj połowę twarzy. Mhm, mhm, mhm.
On się jakoś nawet nazywa, nie pamiętam, ale pewnie tutaj gdzieś jakoś wpiszemy, jak one się nazywają.
Mhm.
Natomiast bardzo fajny był odcinek też, słuchaj, podcastu. Słuchałem też, zlinkuję na ten temat, bardzo fajny temat.
Mhm.
Wróćmy do tatuaży winnych, czyli będziemy mówili o tatuażach, o tematyce winnej na Skórach, skórze naszych widzów, widzek, twojej i innych.
Tematyce winnej, tak. Ludzi, ludzi. Tak. E, tak. Ja bym chciała zacząć od pokazania Ci pierwszego tatuażu winnego, który de facto widziałam ponad dziesięć lat temu i zainspirował mnie do jednego z moich tatuaży.
Dobra.
E, mojego kolegi, słuchaj, dziennikarza winiarskiego z y, Finlandii, który kiedyś prowadził też taki kanał, jak my prowadzimy ze swoim kolegą.
Mhm. Mhm. Okej, dobra.
Ja go, znaczy, trudno powiedzieć, że go oglądałam, bo też nie rozumiałam w większości, ale naprawdę super śmieszny kanał mieli y, chłopcy.
Mhm.
Y, Mój, mój kolega dziennikarz nazywa się Ilka Siren i pozwolił mi, y, zresztą zrobił specjalnie zdjęcie. Y, zobacz, teraz ci y, pokażę.
Dobra, ja, my sobie będziemy oglądali tu zdjęcia, a wy je będziecie widzieli, słuchajcie, yy, na ekranie. No.
Tak, ja, ja poznałam Ilkę wiele, wiele lat temu. Ilka Siren prowadził fantastyczny kanał o winie, taki naprawdę bardzo śmieszny.
Mhm.
Teraz wciąż jest dziennikarzem winiarskim, ale przede wszystkim, nie uwierzysz, pakuje. Jest takim pakerem, że to jest niewiarygodne.
A, w sensie...
<laughs> Tak. Po prostu podnosi, wczoraj podniósł sto osiemdziesiąt pięć kilo. sto osiemdziesiąt pięć.
To trochę jest.
I pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłam...
Dobra. Macie jakieś coś wspólnego dalej, widzę.
Mamy, tak.
Oprócz winiarstwa macie pakowanie teraz jako... Dobra.
I zobaczyłam wiele lat temu tą jego y, amforę y, i zawsze, zawsze patrzyłam na to z dużym podziwem.
Mhm.
Lubię to, to umiejscowienie, to, że ona, wiesz, jest taka jakby zwrócona w stronę dłoni. No po prostu to jest jeden z pierwszych takich tatuaży winnych, który naprawdę zrobił na mnie wrażenie.
Mhm. Amfora ciekawy w ogóle też kształt, bo jest takim bardzo charakterystyczny, jeżeli chodzi o wino.
Mhm.
Taki jest y, reprezentacyjny, jeżeli chodzi o całą jakby historię też wina, więc super.
Mhm. I historię, dokładnie.
Ale faktycznie on jest pięknie tu ułożony, bo, bo tak na wyciągniętej ręce, jak na przykład nalewasz, tak, to, to jakby widoczny cały tatuaż.
Tak. Nalewasz. Mhm. Mhm.
Super. Dobra, co masz tam jeszcze kolejnego?
Kolejny. I teraz kolejny tatuaż to jest tatuaż mojej przyjaciółki.
Okej, dobra.
E, dziewczyny, którą poznałam przez to, że zaczęła przychodzić na moje degustacje i kolacje, mm, kolacje degustacyjne.
Mhm.
I to jest tatuaż, słuchaj, inspirowany kim?
U. Super. Y, Ratatouille.
Nie. Banksym.
A, Banksym, okej, dobra, no masz rację, tak faktycznie.
To jest, ta, to jest szczur z Banksiego, który leci na korku od wina musującego.
Korku od szampana, od musującego.
Po prostu uwielbiam ten tatuaż.
Super jest.
Jak pierwszy raz go zobaczyłam, stwierdziłam, o Jezu, nie wierzę w to, i po prostu jest super. E, mam tutaj dwa zdjęcia, zobacz, jak on pięknie wygląda. Ja go bardzo, bardzo lubię.
Ekstra, no.
Ja w ogóle uwielbiam szczury, nie wiem, czy wiesz.
Nie, nie widziałem.
Szczury są jednym z moich ulubionych e, motywów.
Naprawdę?
E, ja też mam szczura wytatuowanego, więc uwielbiam szczury w ogóle. E,
Ja biegam na Agrykoli, tam jest dużo szczurów. Ostatnio miałem prawie, że nieprzyjemny wypadek ze szczurem, ale na szczęście on uniknął śmierci i ja również.
prawie go przyjechałeś, tak?
Także prawie go przebiegłem. No.
Przebiegłem.
No nie no, w sensie, no bo biegłem.
Biegliście razem, on trenował, ty trenowałeś.
I kto szybszy, kto szybszy?
Dokładnie.
Nie, tam się biega dookoła, wokoło, wiesz co, takiego stawu na Agrykoli.
Aha.
Tam jest taki, to chyba...
Ale powiedz, że biegliście w pewnym sensie równocześnie.
Nie, no on przebiega, one przebiegają jakby z jakiegoś powodu do tej wody, tam nie wiem, co, co tam się dzieje, w każdym bądź razie było ciemno, było i on nagle mi wyskoczył, słuchaj, jak lecisz takim, wiesz, pełnym tempie szybko i, no, i, i, on, i on ci przebiega, no to jakby z jak, w jakiś sposób Trzymałem swój ruch w powietrzu, to znaczy po prostu nie stanąłem nogą wtedy, kiedy on przebiegał, tylko odrobinę jakby później i obie strony uratowałem.
No tak, no. Pranie robią. Tak jak szybko jak ty, no. Shinkansen, Tomek. A, no, no, no. Wow. Wow. Co za historia.
Ale on jest bardzo fajny, super.
Ja uwielbiam.
Jeszcze mi przypomina, wiesz co, był taki film, yy, muszę odnaleźć, nie, ale nie Ratatouille, jeszcze muszę odnaleźć, w którym był taki czarno-biały film, w którym był facet, który leciał na bombie atomowej.
Ratatouille. Okej.
To było bardzo ciekawa, dziwna taka scena, taki, yy, yy, taki dosyć wyjątkowy film, ale znajdę go i to mi trochę przypomina, on siedzi na tym korku po prostu tak jakby sobie gdzieś w kosmos chciał polecieć.
Mhm. I Justyna, która, która jest posiadaczką tego tatuażu, powiedziała, że to było dla niej taki pomysł, był, żeby połączyć y, świat wina i sztuki.
Mhm. Fajnie.
Fajne, nie?
Super.
Bardzo lubię. Dobrze.
Mam tylko nadzieję, że nie zrobią to co z Banksym, czyli wycinają całe ściany, więc mam nadzieję, że nie wytną kawałka. Tam.
No słuchaj, może trafi kiedyś do muzeum, wiesz. A ten tatuaż, słuchaj, zrobiła Hanna Manna, to jest y, polska tatuatorka, y, której tatuaż mam też ja, ale pokażę go później, także ja też.
Mm. Dobra. Uwaga.
Teraz tatuaż, tatuaż Kamili Dzierżawskiej, która jest sommelierką, pracuje obecnie w Lebraci.
O. Mhm.
I to jest taki tatuaż, który bardzo zwrócił moją uwagę pierwszy raz, kiedy go zobaczyłam. On się składa z dwóch elementów, jak widzisz.
Widzę tak, jakby tak. Mhm.
Na górze mamy taką damę z łasiczką, gdzie łasiczka została zastąpiona przez butelkę wina i na dole mamy po prostu kieliszek wina.
Butelkę. Mhm.
Więc bardzo lubię zwłaszcza...
I jednocześnie robiła, czy to było tak, że to było dwa tatuaże połączone?
Tak, to jest całość. Nie, to jest... Ja też miałam właśnie takie wrażenie, że to są...
Ona fajnie wygląda tak, jakby najpierw sobie zrobiła na przykład właśnie ten kieliszek, a potem dorobiła tutaj, no.
A później, tak, tak, ale z tego co rozumiem, to yy, tak, tutaj ona też chciała połączyć, znowu zobacz, mamy łączenie sztuki, no bo mamy Da Vinciego, z miłością do wina i z miłością do y, księżyca, biodynamiki, win naturalnych, bo tutaj masz ten element y, księżyca.
Albo odwrotnie. Sztuki, zdecydowanie tak. Mhm. Mhm. Widzę ten księżyc tam.
Y, uważam, że to jest taki fajny, graficzny y, tatuaż, nieoczywisty i nie taki bezpośredni i
Mhm. No i, ale, ale jest też taki bardzo w ogóle kubistyczny w charakterze, to nie jest tak, że taki trochę, jeszcze jakby nurt w ogóle dotyka jakby sztuki.
kubistyczny. Tak. Mhm.
Fajny.
Mhm.
Robiony w Polsce?
Robiony w Polsce w I N K, w I N K w Warszawie i zrobił to Jakub Szewczyk, którego bardzo lubię.
Mhm.
Teraz mamy znowu kwewri. Zobacz, zobacz, jakie to jest niesamowite.
Tak, jest, jest forma amfory, ale kwewri, tak.
Widać, że to jest męska noga. <laughs> Więc mamy amforę, mamy księżyc, mamy słońce i mamy korzenie, więc ewidentnie jest to tatuaż kogoś, kto kocha wina naturalne, biodynamikę
Tak. Korzenie. Księżyc fajnie, bo księżyc jest w takiej formie w ogóle też yy, takiej arabskiej trochę. Mhm.
arabskiej trochę, tak. Jakie i oko, kiedy widzę ten tatuaż, to od razu wiem, kto go zrobił, bo jest to jeden z moich ulubionych polskich tatuatorów, Mariusz Trubisz.
I te oko jeszcze. Mhm. Okay. Ale znowu jest taki dziwny taki kubizm, znowu się pojawia ten bardzo podobna kreska jak do, do tego poprzedniego.
Również, tak, tak. No, trochę podobna, trochę podobna, tak, ale jednak Mariusz Trubisz ma taką, taki, taką stylistykę, która jest nie do podrobienia i znowu śmieszna rzecz, um, um, człowiekiem, który posiada ten tatuaż, jest Norbert Dudziński.
No. Mhm.
To jest noga Norberta Dudzińskiego, jakbyś nie wiedział.
A, okej, dobra, tak. To nie poznałbym. Znam Norberta dobrze, yy, ale nogi bym jego nie poznał.
Um, no właśnie, więc to jest nasz świetny Świetny sommelier polski, pracujący przez wiele lat w Dyletantach, teraz prowadzi swój własny sklep z winami Lalu i degustację robi.
A wcześniej w trzygwiazdkowej restauracji Geranium w Kopenhadze.
No w ogóle no, mistrz świata, jeżeli chodzi o, o wina.
Mistrz. Super, super. Mhm.
A jeżeli chodzi o tatuaż sam, autorem jest Mariusz Trubisz, dla mnie, dla mnie absolutny kultowy.
Ja nie wiedziałem, że ty się tak w ogóle tym jakoś...
Ja się strasznie...
Ja myślałem, że ty po prostu sobie tak tylko malujesz na ciele, a ty to, że tak jakoś wkręcony jesteś mocno.
Nie, nie. A właśnie zaraz opowiemy, opowiemy jeszcze o tym, jak to się robi. Ale Mariusz Trubisz jest dla mnie po prostu absolutnie kultowym polskim tatuatorem. I śmieszna jest rzecz taka, że przed chwilą opowiadałam o tym, że Hanna Manna, ja też mam od niej tatuaż, od Trubisza też mam tatuaż. <laughs> Kocham Trubisza. Trzy lata, słuchajcie, umawiałam się do Trubisza.
Wow.
Trzy lata czekałam, żeby mi zrobił tatuaż.
Czyli na coś dobrego trzeba, war-, warto poczekać. Trzeba trochę poczekać.
Warto poczekać, tak.
Dobra.
Teraz śmieszny tatuaż, słuchaj, po prostu nie mogę się nadziwić. Zobacz na ten tatuaż, on pokazuje metodę produkcji wina.
No, ten jest super.
Widzisz to?
Tak, tak. Mhm.
Od winnicy, yy, yy, przez tutaj yy, otrzypułkowanie, prasę, yy, trzymanie w beczce aż do kieliszka.
Tak.
Kolory są bardzo, bardzo intensywne. Yy, zrobił to Jagut Tattoo.
Mhm.
I to zdjęcie przesłała nam Ania, Ania Gałęcka, która ma jeszcze jedno, jeden tatuaż, po prostu trybuszon, natomiast wybrałam ten, żeby wam pokazać.
Wiesz, co w nim jest wyjątkowe? To, że te kolory są tak intensywne, one są takie mało naturalne, prawda?
Tak.
I one jakby, wiesz, ta zieleń, te wszystkie barwy są takie przerysowane po prostu, tak, takie wyskakujące.
Tak, tak. Przerysowane takie, takie super kolorowe, tak. O, wiesz, to przy okazji, jak już jesteśmy przy tym tatuażu, to ci powiem, że mm, tatuaże kolorowe znacznie bardziej bolą. W sensie ja patrzę na ten tatuaż i sobie myślę, Ania, szacunek, bo ja wiem, jak cię to bolało.
Tak? Naprawdę.
Ja po prostu wiem, bo ja też to przeszłam. Mam również kolorowy tatuaż w tym samym miejscu i kolory bolą znacznie bardziej niż, niż czarny, zwykły tatuaż. Więc gdybyście kiedyś chcieli sobie zrobić tatuaż, to nie róbcie tego, co zrobiłam ja, czyli ja zaczęłam od wielkiego tatuażu, który trwał osiem godzin i był kolorowy. Ostatnie dwie godziny ryczałam. Lepiej zacząć od małego i czarnego, bo wtedy naprawdę nic nie boli. Także...
Monochromatycznie jedziemy, monochromatycznie.
Monochromat, ale nie, w ogóle każdy kolor boli, bo musisz go bardziej tam wprowadzać pod skórę, masakra.
Tak? A, głębiej. A, no tak.
I ostatni tatuaż, który chciałam pokazać, bardziej taki, e, powiedziałabym, klasyczny w temacie, bo kieliszek.
Mhm.
Dużo mhm. ludzi w ogóle wysyłało po prostu kieliszki.
Mhm.
Um, ale tutaj fajna jest ta kreska i to jest dziewczyna z butelką wina. Mio Tattoo zrobiło ten tatuaż. E, uważam, że jest, że jest bardzo fajny również. To jest taki tatuaż, który jeżeli nie chcecie zaznać bardzo dużego bólu, to idźcie w, te, w tę stylistykę. <laughs> Zdecydowanie. No dobra, no i, i już. No i później chciałabym pokazać jeszcze moje tatuaże, tatuaże ewentualnie i opowiedzieć o nich, tak?
Dobra.
Dobra, mój pierwszy tatuaż to jest tatuaż Jagody.
Uwaga. Mhm. Mhm.
Taki tatuator nazywał się Jagoda. I to jest tatuaż, który jest niesamowity, ponieważ jako inspirację wysłałam Jagodzie zdjęcia oczywiście sekatorów, zdjęcia pras winiarskich oraz zdjęcia Douro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Douro.
Okej.
Jadę do Portugalii.
No ja wiem, tak, rozumiem, to Douro, to Douro, kochane Douro
Przeprowadzam się do Portugalii. I to jest mój pierwszy w ogóle w życiu tatuaż i chciałam go mieć na, na prawej ręce, bo jak nalewam wino, to go widać.
się połączył. To co?
Yy, I właśnie yy, tak. I Jagoda, słuchaj, rok później umarł.
Bardzo młody człowiek, bardzo fajny tatuator, naprawdę jeden z takich też bardzo kultowych tatuatorów, który w bardzo młodym wieku później niestety umarł, więc, więc to jest taka bardzo fajna pamiątka.
To nieprzyjemne w takim razie, ale super pamiątka po nim, no.
Następnie mam tatuaż, który jest znany, bo to jest tatuaż, który sama sobie narysowałam.
No tak. Ekstra.
Mój mąż również ma moje dwa tatuaże oraz jest jeden sommelier, który nie wysłał mi swojego tatuażu, więc ostatecznie nie ma tego tatuażu w naszym odcinku, ale który również ma mój rysunek na udzie.
Tak?
Tak, na udzie ma mój rysunek.
Na udzie?
Jeden z sommelierów. Także shame on you, że się nie zgłosiłeś, żebym to pokazała, więc nie pokazuję, bo nie mam, nie mam pozwolenia.
No dobrze, dobrze.
Następnie Hanamana, ta, która zrobiła tego szczurka, to mam też tutaj właśnie kwewri, więc inspiracja.
Mhm. To jest niesamowite, słuchaj, jakby ta jakaś technika, bo, bo to, jak to jest zrobione, zaraz jak zrobimy zbliżenie, niesamowite, no.
Tak. Tak, to znowu było sześć godzin kropeczkowania, tak. Więc znowu to jest inspiracja Ilką, czyli tym moim kolegą.
Mhm. Mhm.
Zawsze chciałam mieć kwewri i zawsze chciałam mieć kwewri w tym samym miejscu, w którym on ma. Oczywiście inna stylistyka, ale, no, ale właśnie inspiracja trochę moim kolegą i pierwszym tatuażem, którym się zachwyciłam.
Bardzo fajne.
I ostatnia rzecz, Mariusz Trubisz. I to jest z kolei obraz Chagalla z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku.
Mm.
I to jest, to jest portrait au vert. Przedstawia to kobietę, która na swoich barkach trzyma mężczyznę z kieliszkiem w dłoni. Portrait au vert, czyli portret z kieliszkiem.
Mhm.
W oryginalnym obrazie kobieta w ręce nie trzyma butelki wina, tak jak u mnie, tylko trzyma karty. To są lata dwudzieste, więc tematyka kart, ale postanowiłam zamienić te karty na butelkę wina, żeby było bardziej spójnie.
Okej. No tak. Mhm.
No i jest to obraz Chagalla w interpretacji właśnie Mariusza Trubisza, który robi, bardzo lubi pracować właśnie w taki sposób, że ma jakiś obraz, albo stare zdjęcie, albo kadr z filmu i interpretuje to na swój sposób.
Mhm. Po swojemu. Kochani, mamy nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś tatuaże, których nie pokazaliśmy, no na pewno takie są, pokażcie, prześlijcie nam zdjęcia, ale możecie też po prostu je wrzucić gdzieś tutaj pod spodem w komentarz. Chętnie zobaczymy.
Myślisz, że można dodawać zdjęcia do komentarza?
A nie, nie można?
Chyba nie można.
No to prześlijcie nam na D M M albo tak, na Instagramie, dokładnie.
Prześlijcie do mnie na Instagrama. To może wrzucimy na Instagrama.
O, zrobimy sobie na Instagramie może taką serię o tatuażach.
Dokładnie.
Pamiętajcie, żeby lajkować też, jeżeli tylko Wam się podobało.
Mhm.
Pamiętajcie, żeby zszerować, to jest bardzo istotne, i żeby wcisnąć ten dzwoneczek, bo wtedy będziecie dostawali powiadomienia o kolejnych odcinkach. No i pijcie odpowiedzialnie.
I w komentarzach nie dyskutujmy o tym, czy tatuaże są dobre, czy nie. Po prostu są ludzie, którzy mają, są ludzie, którzy nie mają i już.
Nie, no nie ma co. Skupmy się na y, fajnych, ciekawych. Y, fajnie by było, żebyście nam poopowiadali Wasze doświadczenia z tym tematem. Widzimy się w przyszłą środę o siedemnastej. Dzięki, że z nami byliście.
Do zobaczenia. Pa. Kochani, być może niektórzy z Was są tutaj po raz pierwszy i chcą zobaczyć coś nowego, ciekawego. Obejrzyjcie koniecznie nasz odcinek, w którym niekonwencjonalnymi metodami otwieramy butelki wina.
A ja prawie straciłem oko.
Prawda?